Cześć, witajcie. Ostatnio poszukiwałem kuchenki gazowej na różne swoje wypady, biwaki. No i powiem wam, że naprawdę dostałem srogiego pierdolca. Jest tego naprawdę od groma. Rozstrzał cenowy jest ogromny. Wybór jest jeszcze większy. I nie wiedziałem tak naprawdę, co mam wybrać. I zdecydowałem się w końcu kupić najtańszą opcję, jaka była dostępna na rynku. Tą kuchenkę można kupić naprawdę już za paręset złotych, parę dziesiąt złotych tak naprawdę. Czy ona się sprawdza? Czy ona jest dobra? Czy ona wytrzyma dłużej niż 3 dni? To zobaczymy w tym materiale. Tą kuchenkę generalnie używam już, nie wiem, parę miesięcy, tak z pół roku mi się wydaje, że to już minęło, od kiedy używam, żeby właśnie ten test był najbardziej taki miarodajny. Wybrałem sobie taką miejscóweczkę do takiego szybkiego biwaku, pojechałem sobie rowerkiem nad rzeczkę i tutaj będę chciał sobie ugotować pyszne jedzenie chińskie, które jest od dawien dawna już stosowane dokładnie od lat 90. Została receptura przejęta potem przez nas, Polaków, i właśnie to jest takie idealne danie pod biwaki, właśnie campingi, czy jakieś takie może survivalowo to może nie, ale jakiś taki bushcrafcik to już by ładnie pod to podeszło. Taka kucheneczka przychodzi nam w takim pudełku bardzo ładnym. Pudełka nie mam, bo spaliłem go. I został mi tylko taki futerał. To jest akurat bardzo, bardzo fajne. No widać, że ten futerał raczej wykonany jest z materiału paździerzowego. No ale jak widać po pół roku jeszcze nic się z nim nie stało. Nie jest w żaden sposób porwany, czy gdzieś jakiś dziur nie ma, suwak działa. Także fajnie. Tu jest fajnie, że tu jest rączka. Nie wiem, do czego ona w sumie ma służyć, bo raczej chyba nikt nie chodzi z taką kuchenką, jako żeby tak se trzymać i chodzić po lesie jako walizkę, więc... Ale fajny, fajny, fajny pomysł, może da się to jakoś wczepić do plecaka, jakoś tak na bok czy coś. No ale w sumie spoko. Dobrze, zobaczmy, co jest w środku takiego futerału i co nam taka kuchenka może zaprezentować. Super jest to w tej kuchence, że mamy wiatrochron. To jest akurat bardzo fajny patent. Wiem, że istnieje model, który nie posiada tego, jest dosłownie o paręset złotych tańszy. No ja zawsze chciałem właśnie mieć z tym wiatrochronem, bo biwakuję w różnych porach roku, przeważnie właśnie najwięcej biwakuję między jesienią a zimą, a wtedy jest dosyć wietrznie, więc no potrzebuję jakiegoś takiej osłony, żeby wiatr mi nie zdmuchnął płomienia. Więc bardzo fajny patent. Czy on dobrze działa? To się dowiecie w dalszym etapie materiału. No tutaj widzimy tak. Tutaj mamy nóżki na garnek. Ja za chwilkę garnek oczywiście wezmę i coś sobie ugotujemy. No jakby na pierwszy rzut oka no widzimy, że to jest raczej zrobione no odpierdziel. Jest to, widać manufaktura, że raczej jakość materiałów nie jest jakaś powalająca, ale zobaczymy, czy to się w ogóle sprawdzi w terenie. A no jeszcze nie powiedziałem, to ma nóżki. Tu są takie, o, takie trzy stópki, które mają nam stabilizować całą kucheneczkę. Ok. Jeszcze nie powiedziałem też jednej bardzo ważnej rzeczy, że kuchenka jest na takie kartusze, o, podłużne. Na pewno są jakieś przejściówki, gdzie można podpiąć kartusz taki duży, stojący. Spoko. No ja też właśnie potrzebowałem kuchenki na te kartusze, te właśnie podłużne. One pewnie mają swoją nazwę, na pewno ktoś mi w komentarzu powie, o to też bardzo proszę, jak się te kartusze dokładnie nazywają. Więc to jest kuchenka na takie kartusze, bo widziałem też kuchenki, które można tutaj wczepić na tą butlę. Nie widziało mi się tutaj stawiania garnka, no nie jest to za bardzo stabilne, więc szukałem czegoś też, co jest na kartusz boczny, żeby tu właśnie można było sobie wczepić, o, i wtedy można sobie spokojnie tutaj duży garnek z dużą ilością wody postawić po prostu. No dobra, gadamy sobie, gadamy, a obiadek sam się nie zrobi, więc czas to wszystko jakoś podłączyć, odpalić i zobaczyć, jak to działa. Jak na razie działa. Nie wiem, czy wy widzicie płomień? To chyba nie widać tego płomienia, ale tu jest naprawdę niezła temperatura. Właśnie wpadłem na jeden pomysł. Sprawdźmy, ja wyłączę teraz ten gaz. Sprawdźmy, jaki czas potrzebuje ta kuchenka. To może być fajne na przyszłe testy innych kuchenek. Sprawdźmy, w jakim czasie nagrzeje nam, załóżmy, pół litra wody, bo tyle potrzebuje do przygotowania właśnie tego chińskiego dania, z kurczaka zresztą. I zobaczymy, w jakim czasie on nagrzeje wodę do temperatury 100 stopni, czyli do takiej, jakiej woda wrze. To jest dobry pomysł. Ja nie wiem, czy ja mam tutaj stoper w tym w ogóle.
Dobra, to wy poglądajcie sobie widoczki, a ja poszukam, czy mam w zegarku stoper. Mam! Znalazłem stoper. No dobra, to tak czy siak obejrzyjcie sobie widoczki, ja zaleję to wodą i odpalimy stoper. Może gdzieś go w ogóle ustawimy. To odpalamy. No właśnie. I to jest rzecz, którą się borykam już od początku istnienia tej kuchenki, czyli brakiem iskry. Raz pamiętam, miałem jeden malutki biwaczek gdzieś z nocowaniem, przygotowałem sobie właśnie jedzonko i tak dalej, nie mogłem odgrzać, bo nie wziąłem ze sobą ani krzesiwa, ani zapalniczki, zapałek, nic. Nie mogłem tego odpalić, bo właśnie iskry nie było, więc to jest na pewno bardzo poważny minus tej kuchenki. O, poszło. Dobra, to jest mniej więcej pół litra. O, czas start. Dałem prawie na full. To jest pół litra? To jest pół litra. Nie, to nie jest pół litra. Dolejemy. Dobra, teraz jest pół litra. Szczekamy. A ja sobie usiądę. No dobra, woda się gotuje, to ja w takim razie... O, kamerkę mam przez... O. To ja w takim razie ustawię wam kamerę tak, żebyście widzieli stoper i będziemy czekać po prostu. Znaczy ja będę czekał. Oczywiście... Oła. Oczywiście test robimy na otwartym garnku. Pewnie dużo szybciej by się zagotowała, gdybym garnek zamknął. Ale tak już widzę, że całkiem nieźle sobie radzi. Bo co, mamy prawie 3 minuty, a już dymi, więc jest naprawdę w porządku. Woda zaczęła już wrzeć. Mamy czas, uwaga, 4:30. No, nazwijmy to 4:33. Proszę bardzo. A woda już nam tu ładnie wrzy. O, aż zaparował mi kranik. Dobrze, wyczyścimy go trochę. No i super. Nie wiem. Dajcie znać w komentarzach, czy to jest szybko, czy to jest wolno, czy są kuchenki, które to zrobią szybciej albo wolniej. Moim zdaniem to jest całkiem niezły wynik, no. Oczywiście wiem, że mamy lato. Dobra, obiecałem wam, że pokażę wam, co będziemy dzisiaj gotować. Gotujemy złotego kurczaka dzisiaj.
I to jest to, co uwielbiam w tych daniach, bo jedziesz na szybki biwak, zawsze możesz powiedzieć, że gotowałeś w terenie, że gotujesz w terenie, że jesteś kucharzem terenowym. Bierzesz takiego kurczaczka właśnie złotego, łagodnego, wrzucasz to do wrzątku i gotujesz. Z zewnątrz to wygląda, jakbyś był profesjonalny, no. Dla niewtajemniczonych robi to wrażenie.
Ja pierdzielę. Przebitki mu się zachciało.
Co robisz?
Przebitkę? <laughs> Ale będzie fajna przebitka. No i co? Przebitka. Fajna.
A będziesz chciał trochę tego?
Nie, ja już żygałem.
Pierdziele.
Dobrze nagrywałem. Ja pierdzielę, złoty 50 za godzinę.
Brutto.
Survival. Przecież on się nawet źle ubiera jak na survival. Nieodpowiednio.
Relacja na LAMPUCERa.
Survival. Popierdółka, nie survival!
Zagotowało się. Fajnie. Chyba zrobiona już jest ta zupeczka. Moim zdaniem, według mnie, to w tej cenie jest to naprawdę całkiem niezłe. Pokażę wam jakieś takie na... Albo tutaj zrobimy montażówkę, żeby wam pokazać, jak wygląda z bliska ta kucheneczka.
No to takie podsumowanie. Oprócz tego, że przestał mi działać prawidłowo ten iskiernik, to się nazywa, no to do odpalenia, to tak naprawdę bardzo fajny sprzęt. Jest dosyć duży. Oczywiście ultralightowcy, nie wiem, czy tak można to odmienić, powiedzą, że to jest za ciężkie. Waży to około 500 gram, no nie, mniej może, z 300 gram to może waży. No wiadomo, jest to wykonane na śrubeczki, blaszeczki, jest to takie, no raczej bym powiedział paździerzowate, ale kurczę, mi to się spisuje, działa, działa, no to po co drążyć temat. Fajny jest ten właśnie osłaniacz od wiatru. Tu jeszcze wcześniej, jak gdzieś mam nagranie, to się mam nadzieję, że pojawi ta przebitka, jeśli znajdę. Tu w środku było jeszcze to oblepione folią. Tu jeszcze w niektórych miejscach widać tą folię. Nie rozumiem kompletnie tego rozwiązania, ponieważ ja na początku myślałem, że to po prostu jest koloru niebieskiego i tak ma być. Jak to odpaliłem, zaczęło tak śmierdzieć, kurde, plastikiem, że masakra. No musiałem to zdjąć, rozkręcić i wtedy to już tak nie śmierdziało. Korzystam, będę korzystał dalej, aż dopóki się to nie rozwali. Dam znać wam, jeśli to się coś się z tym wydarzy. Jak na razie po tych 6 miesiącach uważam, że jest to całkiem spoko sprzęcik. Spisał mi się, jak widzicie, duży garnek, włożyłem pół litra, na tym leżało, zagotowało. Fajne. Będę korzystał na pewno z tego dalej. Oczywiście zadaję pytania, czy w sensie wam w głowach się zadaje jedno pytanie, ile to kosztuje? Ja to wyhaczyłem, słuchajcie, za niecałe 30 zł. Uważam, że w tej cenie jest to naprawdę spoko sprzęcik. Szczególnie dla kogoś początkującego, dla kogoś, kto podróżuje właśnie rowerem, samochodem, to uważam, że jest to naprawdę fajny sprzęt. Dla kogoś, kto oczywiście podróżuje pieszo i potrzebuje jak najmniej kilogramów, ja do takich nie należę, lubię komfort, a nie ultralighty, więc uważam, że sprzęt jest naprawdę fajny, spisał mi się już niejednokrotnie, zawiódł mnie tylko i wyłącznie iskiernik. Także dziękuję wam za obejrzenie tego odcinka. Ci, co nie subskrybują kanału, zachęcam do subskrypcji, zostawienia sobie dzwoneczka, żeby być na bieżąco. A ludzie, którzy subskrybują, to dajcie jakiś komentarz, łapkę w górę, a będę starał się więcej takich materiałów jakichś porobić.
Już ja nie wiem, co zrobić, mam taki delikatny problem w okolicach okrężnicy.
A badałeś to palcem?
No właśnie, nie tym, co trzeba.
I chyba nie swoim. Ty, to się nagrywa dalej.
O.